Skąd pomysł na dzisiejsze warsztaty?
No, dzisiejsze warsztaty są kontynuacją projektu tutaj, który jest związany z husytami na ziemi kłodzkiej, bo przecież to jest kontynuacja projektu z zeszłego roku. A i nie tylko to, bo my tutaj łączymy swoje siły wspólnie razem z innymi podmiotami, bo tutaj jesteśmy dużą grupą dzisiaj razem z naszej grupy Polanica Zdrój. No i przybywamy dzisiaj obejrzeć ten magiczny zamek Homole właśnie w tymże miejscu. No i oczywiście jak zamek Homole, to też warsztaty zielarskie.
Co Nadleśnictwo Zdroje przygotowało dzisiaj dla uczestników wydarzenia?
Tym razem warsztaty zielarskie. Jest z nami botanik, który opowiada o roślinach występujących na obszarze Grodczyn i Homole koło Dusznik, obszarze chyba florystycznie najbardziej bogatym na ziemi kłodzkiej.
Co takiego ciekawego mogli dzisiaj poznać uczestnicy tej podróży?
Mogli nauczyć się rozpoznawać roślin, które tutaj występują i dowiedzieć się, jakie mają właściwości lecznicze, jakie mają zastosowanie w medycynie ludowej.
Czego takiego nauczyła się na dzisiejszych warsztatach?
Tego, jakie rośliny są przydatne, gdzie można je w ogóle spotkać, jak pachną, bo niektórych w zasadzie pierwszy raz miałam okazję powąchać, co jest też no, bardzo ciekawym przeżyciem.
Praktycznie co tydzień organizujemy warsztaty. Każdy z warsztatów jest związany z innym tematem, z innym wydarzeniem, ale myślę, że za rok takie warsztaty zostaną powtórzone.
Czego ludzie mogli się dzisiaj nauczyć tutaj u Ciebie na tych warsztatach?
Przede wszystkim walory tego obszaru, w którym się znajdujemy. Jest to obszar, który jest taką oazą bioróżnorodności. Ja jako botanik starałem się przybliżyć zarówno ten obszar, jak i różnego rodzaju najciekawsze rośliny, które tutaj występują, z ukierunkowaniem na te rośliny lecznicze, które mają jakieś wykorzystanie zielarskie, takie, które każdy może sam nauczyć się rozpoznawać i jakoś je do swoich celów wykorzystać w kuchni, do celów jakichś takich leczniczych.
Co ciekawego, jako w zasadzie urzędnik, tak, lasów państwowych,
Tak to brzydko można nazwać, urzędnik.
<laughs> czego się ciekawego dzisiaj dowiedziałeś?
Dowiedziałem się na przykład, że taką rośliną jak wiązówka, chyba błotna, można zastąpić aspirynę. Czyli nie musimy kupować jej w sklepie, możemy sobie sporządzić ją sami, zbierając odpowiednie zioło.
Dzisiaj się dowiedziałem dużo ciekawych rzeczy o tym, no, jak można w celach leczniczych zastosować tutaj rośliny rosnące w tych okolicach. No, ale również tego, że mogę wykorzystać rosnący tutaj tatarak do wytwarzania nalewek domowych.
Kolejne warsztaty odbędą się?
Kolejne warsztaty, no już za niebawem, bo w miesiącu sierpniu planujemy znów powrót tutaj na Homole w połowie sierpnia. Planujemy powrót na takie warsztaty historyczne, ale wtedy już będziemy typowo skupiać się na historii zamku, jego legendach, opowieściach związanych z rycerzami raubitierami, no i nie tylko.
Dobra, czy gdyby w przyszłym roku organizowano takie warsztaty zielarskie, też byście w tym uczestniczyły?
Tak, no bardzo nam się podobało.